Cześć kochani, przygotowałam dzisiaj dla Was propozycję pracy plastycznej. Chciałabym, żebyśmy wspólnie wykonali taki wiatrak z papieru. On później będzie się kręcił. Będziecie mogli znaleźć dla niego odpowiednie miejsce w swoim ogródku lub na balkonie. Jak stworzyć taki wiatrak? Będziecie potrzebowali kartki papieru. Z tej kartki, dużej kartki, będziemy tworzyć kwadrat. Jak tworzy się kwadrat? Wy już zapewne wiecie. Bierzemy, łapiemy za róg i przykładamy od drugiej strony, robiąc taki na początku trójkąt. Już Wam to pokazuję. Zagnę tylko. Wy na pewno pamiętacie, przy okazji robienia samolotów z origami robiliśmy już nieraz takie kwadraty. Jak zegniemy tutaj trójkąt, to powstanie nam taki, ja już sobie wycięłam, taki kwadrat. Mhm. I jeżeli będziemy już mieli taki kwadrat przygotowany, to będziemy musieli zgiąć jeszcze na drugiej stronie linię, żeby linie stworzyły nam taką, taki X, taki krzyżyk, taki X. Mhm. Bardzo dobrze. Jeżeli będziemy już mieli tak przygotowaną kartkę, czyli wycięty kwadrat i zgiętą tutaj na pół poprzekonej, żeby był jeden trójkąt, otwieramy, tworząc drugi trójkąt też zaginamy. Jak powstaną nam te linie w kształcie litery X, to będziemy potrzebowali nożyczki. I co robimy tymi nożyczkami? Wzdłuż tych linii będziemy przecinać kartkę, tylko musimy pamiętać, żeby na środku zostało trochę miejsca, które nie będzie przecięte. Uwaga, zaprezentuję Wam. Sobie też przetnę. O, popatrzcie. Widzicie? Moje rozcięcie nie idzie do samego środka. Tutaj środek zostaje nierozcięty. I uwaga, wzdłuż każdej tej linii przecinam. Mhm. Jeszcze dwie linie. I jeszcze jedna. Mhm. Kartka jest stworzona z takich trójkątów. Widzicie? Cztery pojedyncze trójkąty. I teraz tak, będziemy potrzebowali klej. Klej nakładam na początku na sam środek kartki, tam gdzie nie była ona rozcięta. Czyli jak mam kartkę tutaj, o, to na sam środek nakładam klej. I biorę jeden trójkąt, obojętnie na początku z której strony, i przykładam go do środka. Widzicie? Czyli w miejscu, gdzie był trójkąt, zagięłam tylko jedną część.
Hmm, teraz, o, tak to nakieruję. Widzicie? Ja mam tutaj jedną część. Teraz tu jest część zagięta, tu jest niezagięta, więc następną też zaginam. Daję sobie troszeczkę kleju i tą część też zaginam. Hmm? Dokładnie. Czyli znowu zagięta, niezagięta. Następna część też będzie zagięta do środka. Czyli dokładam znowu jeszcze kleju i następną, proszę bardzo, zginam. Doklejam. Część zgięta, część niezgięta. I następny trójkąt również zaginam. Czyli dokładam jeszcze troszeczkę kleju i zaginam. Super, fantastycznie. Teraz trzymam troszeczkę paluszkiem tam w miejscu, gdzie dawałam klej, żeby mi się to jeszcze wszystko dobrze na pewno skleiło. Chwilę odczekam. O, dokładnie. I teraz na samym środku będę naklejać kropkę. U mnie ta kropka jest już gotowa, to jest naklejka, ale równie dobrze może być to kropka wycięta z papieru i przyklejona na klej. Tą kropkę również przyklejam i mocno przyciskam, mocno, żeby to się wszystko nie rozkleiło. Uwaga, widzicie, wszystko się ładnie skleiło. Mhm. I teraz mamy już podstawę naszego wiatraka. Czego będziemy jeszcze potrzebować? No będziemy jeszcze potrzebować pineski. Z pineską poproście o pomoc rodziców. O tą pineskę trzeba będzie wbić właśnie w sam środek naszego wiatraka, czyli w miejsce, w którym naklejaliśmy naszą nalepkę, naszą kropeczkę. Mhm. Jak mówię, nie jest to łatwe, więc poproście o pomoc rodziców. Mi się już udało. Tu mam swoją pineskę, której co prawda nie widać, bo jest biała, tak jak moja kropka, ale pineska już jest. Z drugiej strony wystaje. I teraz tą pineskę będziemy mogli wbić do patyczka. Ja taki patyczek mam gotowy, to jest patyczek jak do balonów, ale równie dobrze sprawdzi się patyczek na przykład drewniany. I do tego też poproście rodziców o pomoc, żeby Wam tylko wbili pineskę do patyczka. O, proszę. Ja już wbiłam. I tak powstał kolejny piękny wiatrak. Mhm, dokładnie. Myślę, że świetnie sobie poradzicie, zwłaszcza przy pomocy rodziców. Sklejenie tego wiatraka nie jest takie trudne, a myślę, że będzie fantastycznie wyglądał, kiedy rzeczywiście powieje mocniejszy wiatr i zacznie się kręcić. Jeżeli udało Wam się wykonać taki wiatrak, dajcie nam koniecznie znać. Przetestujemy nasze wiatraki też w przedszkolu. Do zobaczenia!